Alleluja. Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czyż obaj nie wpadną w dół? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemuż to widzisz? Drzazgę wokół swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bracie, bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Bardzo mocne słowa w dzisiejszej Ewangelii, w ogóle piękne czytania, tak jakoś Pan, Pan poukładał ten czas mojego pobytu w tym właśnie odosobnieniu medytacyjno-wypoczynkowym, podczas którego każdego dnia przeżywamy od już kilku ładnych dni właśnie taką medytację, taką, takie poznawanie kolejnego apostoła. Poznaliśmy w takim bardzo ogólnym, powiedziałbym, streszczeniu życiorys świętego apostoła Piotra, świętego Andrzeja, dwóch żonatych apostołów. Przybliży, przybliżyliśmy sobie życiorys świętego Jakuba Większego i świętego Jana, dwóch żyjących w bezżenności i czystości apostołów. Przy, poznaliśmy również życiorys apostoła Filipa, żonatego również apostoła, a dzisiaj pragniemy przejść, położyć tutaj na ołtarzu pańskim życiorys świętego Bartłomieja, Natanaela, tego przyjaciela Filipa, którego właśnie Filip przyprowadził do Jezusa. Apostoł Filip, każdy, każdy z apostołów ma taką, jak gdyby, takie określenie, nie chcę użyć słowa ksywę, bo to by zabrzmiało bardzo, bardzo współcześnie, a jestem daleki od tego. Więc każdy z apostołów jest określany, ma taką domenę własną, która go jak gdyby charakteryzuje. I apostoł Bartłomiej nazwany jest apostołem szczerego serca.
W Ewangelii świętego Jana, w tym samym rozdziale i wierszu, w którym wczoraj, który wczoraj przywoływałem, a w którym Filip właśnie powiedział: znalazłem, znalazłem Mesjasza. Apostoł, późniejszy apostoł, bo w tym momencie jeszcze nie apostoł, Bartłomiej Natanael, po spotkaniu się z Jezusem Chrystusem i po, po tym, jak Pan mu ukazał swoją ogromną moc i wiedzę, powiedział: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Moi drodzy, święty Bartłomiej utożsamiany jest właśnie z Natanaelem z Ewangelii świętego Jana. Tym razem już wychodzimy poza zasięg Betsaidy, bo pięciu pierwszych, jak pamiętacie, pochodziło z Betsaidy. Bartłomiej pochodzi z Kany Galilejskiej. Pierwsze spotkanie z Jezusem było bardzo znamienne, gdy usłyszał od Filipa, że znalazł Mesjasza, którym jest Jezus z Nazaretu, odpowiedział sceptycznie: a czyż coś dobrego może pochodzić z Nazaretu? Ale kiedy stanął twarz, twarzą w twarz przed Jezusem, ten spojrzał w jego serce i powiedział: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Trochę tu pomieszałem, jak gdyby wyznania. To, to są słowa Pana Jezusa. I to zdanie pokazuje, że Natanael, siostry i bracia, był człowiekiem otwartym, szczerym, bez fałszu, bez podstępu. Może był bardzo krytyczny, co, na co wskazuje jego pierwsza jak gdyby reakcja na zaproszenie ze strony Filipa, ale był przy tym również człowiekiem bardzo, bardzo uczciwym. O rodzinie Bartłomieja, Natanaela tak naprawdę niewiele wiemy. Ewangelie nie wspominają ani o jego bliskich, ani skąd pochodził poza miejscem pochodzenia, a więc o, o matce, ojcu. Nie wspominają nic na temat jego ewentualnej małżonki czy ewentualnych dzieci. Jednakże tradycja maluje go jako człowieka wolnego, oddanego całkowicie misji Jezusa Chrystusa, bo pamiętamy, że Pan Jezus jak gdyby wskazuje na taką możliwość poprzez praktykę, że wybiera apostołów spośród tych żonatych, którzy mają własne rodziny, ale również powołuje tych, którzy są wolnymi. I właśnie do nich również kieruje te słowa i do ich następców, że dla Królestwa Bożego można wybrać życie w stylu tym bezżennym dla Jezusa Chrystusa i dla Pana Boga. Dlatego też można przypuszczać, że on był tym kolejnym spośród apostołów, bo mamy w tej chwili trzy do pięciu, dwóch, trzech żonatych, dwóch bezżennych, więc Natanael wprowadza równowagę, jest trzech, trzy do trzech w tej pierwszej szóstce i był tym kolejnym, który żył w bez, bezżenności. Można jednak również przypuszczać, że pochodził z bardzo zamożnej rodziny. A na podstawie czego? Otóż był bardzo dobrze wykształcony. Wnioskujemy o tym z rozmowy z Jezusem, bo widać jego znakomitą znajomość Pisma i znajomość oczekiwań mesjańskich. To nie był ten prosty człowiek z Betsaidy, ale jak już widać po, po stylu rozmowy, jest to ktoś, kto ma dużą wiedzę Pisma Świętego Starego Testamentu. Według tradycji Bartłomiej głosił Ewangelię o już zdecydowanie dalej, bo wiemy, że, że Filip dotarł do Azji Mniejszej, do Hierapolis, tam głosił Słowo Boże i tam również poniósł śmierć męczeńską wraz z żoną i swoimi córkami. Natomiast Bartłomiej idzie dalej, dociera do Indii, dociera, dociera do dzisiejszych terenów dzisiejszej Armenii, do, dociera do dzisiejszego Iranu, do Mezopotamii ówczesnej i ponosi śmierć męczeńską, która była no, przeokrutna, bo nawet samo opowiedzenie o tym powoduje, że człowiek dostaje gęsiej skórki, więc można sobie wyobrazić jego ogromne cierpienie. Został odarty ze skóry i później, kiedy go odarto ze skóry, dopiero go ścięto. Czyli odzierano go ze skóry, kiedy żył, i dopiero później go ścięto. W ikonografii przedstawia się go często właśnie z tego tytułu z nożem i ze swoją własną skórą. Jego relikwie, zgodnie z tradycją, znajdują się w Rzymie, w Bazylice Świętego Bartłomieja na Wyspie Tyberyjskiej oraz znajdują się we Frankfurcie w Niemczech. W jaki sposób możemy rozpoznać w ikonografii czy poprzez postacie świętego Bartłomieja? Otóż tymi symbolami apostoła Bartłomieja jest nóż, księga i własna skóra, czyli to są te jak gdyby znaki męczeństwa. Jest patronem garbarzy, introligatorów, które są i również rzeźników zawodów związanych ze skórą. Natomiast w sztuce sakralnej ukazywany jest jako człowiek bardzo silny z narzędziem swojej męki.
I tak jak w każdej dotychczasowej naszej krótkiej nauce, zachęcającej was tak naprawdę do tego, byście sięgnęli i przeczytali właśnie dzieje apostołów, nie dzieje apostolskie, bo do dziejów apostolskich zachęcam was zawsze, natomiast dzieje poszczególnych apostołów, bo ich naprawdę nie znamy, tak każdego dnia, przez, jak gdyby podsumowywując to krótkie rozważanie zachęcające, chcę wyciągnąć pewne przesłanie, które daje nam każdy z apostołów. I dzisiaj Bartłomiej uczy nas szczerości wobec Boga. On naprawdę nie ukrywał swojego sceptycyzmu. On nie poszedł na hura, tak, znaleźli, znaleźliście Mesjasza, więc po, pobiegnę za nim. On nie udawał niczego, że od razu uwierzył. Ale gdy spotkał Jezusa, i to jest ten przełom w jego życiu, kiedy spotkał Jezusa, otwarł się absolutnie i całkowicie. Jezus go nie odrzucił z powodu jego wątpliwości, ale docenił jego ogromną szczerość serca. Dlatego też, siostry i bracia, jest to piękny znak dla nas. Bóg nie lęka się trudnych naszych pytań. Bóg nie lęka się naszych wątpliwości. Bóg nie lęka się krytycznych uwag z naszej strony. On pragnie naszego serca, szczerego, które szuka prawdy, prawdy bez fałszu. I tak jak każdego dnia na tym naszym duchowym pasku, niechaj się pojawi taka oto myśl, że Jezus nie boi się moich wątpliwości. On tylko pragnie, abym stanął przed Nim z sercem szczerym i prawdziwym. Siostry i bracia, i tyle na dzisiaj w, tym, w tej zapowiedzi, za, za zaproszeniu do poznania postaci świętego Bartłomieja. A teraz zechciejmy zanieść nasze wspólne błagania, prosząc, aby Pan w ogromie swego miłosierdzia zechciał nas wysłuchać. Pomódlmy się za cały Chrystusowy Kościół, za tę piękną wspólnotę, którą Pan dla nas stworzył, aby zawsze był przepełniony Chrystusową Ewangelią i miłością do Boga i ludzi. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za Ojca Świętego Leona, za nas, waszych biskupów, za prezbiterów, za diakonów, abyśmy każdego dnia z wielką miłością, szczerością i prawdą szukali i tylko do Pana Boga was jako lud Boży prowadzili. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, za księdza Bogdana, dzisiejszego naszego drogiego i kochanego jubilata, aby Pan Bóg Ci błogosławił i prowadził w dalszym życiu drogami, które kiedyś doprowadzą Cię do pełni świętości tam przy Nim w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, za chorych i cierpiących, aby otrzymali łaskę zdrowia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
I również za naszych bliskich zmarłych, aby Pan przyjął ich do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, i za nas samych, abyśmy wiernie trwali przy Bogu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, który żyjesz i królujesz na wieki.